O godzinie 9:30 rano, 29 kwietnia 2022 roku, zastępca dyrektora Centrum Zatrzymań, 56-letnia Vicky White, wjeżdża radiowozem do garażu zakładu karnego. Kilka sekund później wychodzi, prowadząc ze sobą dwumetrowego mężczyznę skazanego na dożywocie. To, co wydarzyło się dalej, wstrząsnęło nie tylko kolegami i bliskimi kobiety, lecz także całą opinią publiczną stanu Alabama. Na początku lat 2000 Vicky Sue Davis po raz pierwszy i ostatni wyszła za mąż za Tommy'ego Wildera Barra. Nie mieli dzieci, a do rozwodu doszło po około 5 latach, w 2006 roku, z powodu problemów męża z alkoholem. W tym samym roku 40-letnia Vicky podjęła pracę w lokalnych organach ścigania. Całe życie spędziła w hrabstwie Lauderdale i nigdy nie planowała takiej kariery. Jednak wciągnęła ją praca w zgranym zespole.